Zobaczcie, wygląda to tak. Przyjeżdżacie tutaj, e, zadzwonicie do pani, pani przychodzi, daje wam klucz, my wyjeżdżamy. E, klucz kazała zostawić pod wycieraczką i nie ma jakiegoś chodzenia, sprawdzania, tak jak w niektórych hotelach, że nie wydadzą, nie wypuszczą was wcześniej, dopóki nie sprawdzą, czy, czy w pokoju coś nie zginęło. Także tutaj macie willa Mahajana, tak to się nazywa. Są trzy takie, trzy takie domki, jak my mieliśmy. Takie kwatery, dajmy na to. E, obok rosną banany, a tutaj rogi łosia. Jakbyście chcieli, to do, wrzucę wam adres. Słuchajcie, przed wyjazdem chciałem wam jeszcze takiego pokazać tutaj taki e, elegancki taki powój. On będzie się pnął, widzę, że tam się pnie już na, na ten mur. Widzicie, ale on fajnie wygląda i ma takie czerwone kwiatki. Normalnie bardzo, bardzo fajny. Ej, o. O, widzicie? Widzicie? Jaki ładny? Takie coś jakby u nas rosło. Zobaczcie, jakie kolory brązowo, takie brązowe, ciemno, ciemnozielone, jasnozielone, czerwone. Elegancik. Słuchajcie, pokażę wam teraz L G B T indonezyjskie, in, indonezyjskie L G B T.
Payu ra payu.
Nie wierzyli, że w Indonezji coś takiego się może wydarzyć. Proszę bardzo, macie indonezyjskie L G B T. Widzicie? Mamy indonezyjskie.
To szok.
Ulang. Kata-kata buat siapa sayang?
Kata-kata buat widzicie?
Nih boleh.
<laughs>
Sayangku, cintaku, aku hamil sayang.
No, tu macie też.
Sayang harus tanggung jawab ya, kalau enggak tak gugurin kandunganku.
<laughs>
Sayang, I love you.
No, także jakbyście nie, jakbyście nie wierzyli, także w Indonezji, w Indonezji też są.
Sayang.
Też jest.
To szok.
Oczywiście to jest niezgodne z tutejszym prawem ani z religią, ale, ale jest, proszę bardzo. Tutaj
Salam-salam boleh Mbak Yu buat apa lagi?
pół kobieta, pół facet.
Nanti dibawa ke luar negeri.
Każdy kto co lubi, proszę bardzo. O.
Zobaczcie, to, co tutaj znalazłem. To się nazywa sumur. Studnia, ale, ale chłodno z niej bije normalnie. Podziemna studnia. Nie. I tutaj sobie nie?
Ada sumur.
E, mają tutaj studnię, mają, oczywiście mogą sobie pompować wodę, mogą pompę ręcznie wyciągać. I ta woda nadaje się do prania, do kibla, ale po przygotowaniu dopiero do mycia. Także widzicie, jaką znalazłem studzienkę fajną? Nieźle, nie? Pranie można sobie zrobić. To jest takie pomieszczenie gospodarcze. Pomieszczenie gospodarcze, takie ogólne. Możecie sobie zobaczyć. Przyjechaliśmy odwiedzić ciocię. Przyjechaliśmy odwiedzić ciocię. Zobaczcie, i tutaj nas poczęstowała taki bananowy, bananowa galaretka. Hmm. Zaraz sobie ją posmakujemy. I powiem wam jeszcze, że klimatyzacja, klimatyzacja nam się spsuła.
Anu purun.
Klimatyzacja nam się spsuła o dwunastej w południe. Jesteśmy ugotowani. Pijemy sobie gorącą herbatkę. Będziecie w Indonezji i znajdziecie sobie taką galaretkę. Galaretkę bananową to sobie kupcie. Ale fajna, taka dobra, orzeźwiająca. Mm, bardzo dobre. Tutaj wam pokażę, przy-, przyjechaliśmy, przyjechaliśmy do cioci i tutaj do, dostaliśmy węgorzyki w chili. Zobaczcie, jak tu fajnie wyglądają te pyszczki. O. Widzicie, tutaj mamy węgorzyki. Węgorzyki w chili. Tutaj jak zobaczcie, są, są pyszczurki?
Ada belut kesayangan.
Węgorze, węgorzowe pyszczki są? Są. Tak się jada w Indonezji. Zaraz oczywiście sobie posmakujemy i tutaj macie takie ryby
Nostalgia ini.
Koko lah wong kene
w panierze. Takie ryby w panierze.
Udah emang dia?
pawon.
Także możecie sobie posmakować. Ja sobie posmakuję jednego węgorza i wam powiem, jak to smakuje. I do tego mamy tam kurczaka.
This one is bringkos, eh brongkos. Brongkos. This is brongkos kikil.
Tam mamy kurczaka, zobaczcie, tam jeszcze dziób. Dziób mu jeszcze wystaje, bardzo dobry, zaraz będziemy smakowali.
Tendong bring bringkos, brongkos.
What is that? Broncos? What is name?
Brongkos.
But what is meat?
Uh,
A to jest...
uh,
Is a meat or what? A tutaj...
kos uh, yeah.
Skin? Kulit?
Not really kulit, but it's from the leg.
A, a tutaj mamy krowięce, krowięce nóżki, krowięce nóżki, tak ładnie zrobione taki, ale to ładnie, is a, is a smell like brown sugar, something like that?
Yeah.
Oh.
It's uh, similar like rawon.
Takie krowięce nóżki, skóra, to znaczy nie, no żyły z, z krowięcych nóg, zaraz posmakujemy, oczywiście też, bo to jest regionalne e, tutaj z okolic Yogyakarty, nie?
Witamy serdecznie, jesteśmy właśnie u cioci i ciocia uraczyła nas tymi potrawami, co wam wcześniej pokazałem, a teraz będziemy je smakowali.
Oh, koyo rawon.
Będziemy je smakowali.
Brongkos ya.
Tutaj mamy węgorza, tutaj mamy węgorza, to jest węgorz, węgorzyk z warzywami
Lah punya brongkos ki ngono kuat. Heeh, kan ireng kan mergo kuat.
Mam.
i z chili.
Maem ya.
Zaraz go posmakujemy.
Mas Ali, mam saya.
Mm.
Sik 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 sik, panas, iki panas. Ora maem pakai apa?
Niesamowity.
Oh, ini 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 ini.
Tyle z węgorza zostało.
Spicy. Hmm.
No jest not spicy.
Enak itu kayak sosis.
Nie jest za bardzo, ale ma taki fajny posmak.
Nek sosis ini enak. Eh, nggak boleh dibalikin.
Ten sos jest dobry.
Apa mau makan apa? Ayam.
Dobry sos.
Pastel ya, pastel wow.
Bardzo dobry ten. Weźmiemy, przepłuczemy trochę usty.
Mm-mm.
W Indonezji, w Indonezji węgorz to jest belut.
Ya Lah gini ku makme susah kayak gede goreng.
Belut to jest węgorz. Tutaj co mamy? Tutaj mamy skórę z nóg krowy.
Sayurnya nggak mau.
Skóra, ścięgna i nogi krowy.
Niku maeme susah anu, nameng susune niku
Tutaj zaraz zrobimy posmakowanie.
Susu.
sing anu.
Lu kayak anak ruli ya belah gelem mangan susune ra leren.
Też ma bardzo dobre, ale to jest naprawdę bardzo dobre. Nie pozostawia w ustach takiego tłustego sos. Oczywiście sos jest bardzo, bardzo dobry. Smakuje. Oczywiście jest słodkie. Oczywiście jest słodkie, ale ma jakieś,
Jarene enak banget brongkosnya.
Hmm?
ma jakieś przyprawy.
Enak kayak rawon.
I teraz
Brongkosnya enak.
Enak.
kurczaka.
Untuk dari senengi raja mah.
Adit,
Tak anu gek nek
I to jest kurczak,
Adit, iki sayurnya wis enak kan tak enak enggak?
aku tinggal ide lima ratus kon anu kon masake brongkos karo
kurczak tak jak e, pieczony w garnku. Tego kurczaka piecze się w garnku.
Hmm.
malah sapi.
Ora
Mm.
Kulit, iya kan kulit.
Bani.
Niesamowite.
Kikil, jadi nek kikil kan sapi.
Słodko, słony, miękki kurczaczek. Coś niesamowitego.
Kikilnya enak kulit anu sikil kulit.
Bardzo, bardzo dobre. Zapraszam do Indonezji. Hej.
Soalnya kulit ya ini.
Tutaj dorwałem taką rybkę. Otang, otang się nazywa ta ryba. Oczywiście jak znajdę, to wam to wszystko wrzucę. I ona jest, ta ryba, jak tutaj widzicie, no, wygląda tak.
Lali kan nggo tisu sekolah.
Ona jest nadziewana, ona jest nadziewana własnym, własnym, własnym mięsem.
Nggawa tas ora?
Wiecie, jak ona jest robiona? Zobaczcie, to jest to nadzienie z jej własnego mięsa.
Tas kemarin aku medun ya.
Yy,
Oh ora.
Gawa.
Eh, lah aku mburi.
wybiera się mięso z tej ryby, filetuje się po prostu, wybiera się ości, wybiera się mięso. Mięso się mieli i doprawia z kokosem oczywiście, musi być w środku
Sek enak.
Yang lima menit.
kokos.
Ora klambine ya.
Później jest parowana, później jest uparowana i jak jest
Emang ya. Niki damel piyambak, Bude.
Sik ning nggawa wong Gresik
po uparowaniu,
Oh.
mati sing nukokke.
po uparowaniu, to wam zaraz pokażę, po uparowaniu,
Bandeng asap.
no, po uparowaniu wkładają się do
Giling, digiling terus dibalekke dadi kaya bandeng
Heeh.
ciasta.
neh.
Kan di anu ngono.
Ja normalnie panieruję ją się w takiej mące, może to być mąka tapiokowa, i wrzuca się do głębokiego oleju.
Digodhog di anu nih. Kayak engko dilebokke nggon kulite neh.
I zaraz posmakujemy, posmakujemy tej ryby.
Aku kan delok nek ning kono
Ogólnie tutaj ta kuchnia cioci jest niesamowita.
tak tak bandeng dhisik.
No bardzo, bardzo dobra.
Posmakujemy sobie tę, tą rybę. O tak, o tak ona jest, tak jak widzieliście wcześniej. Tak jak wam mówiłem, ona jest nadziewana, dodawana przyprawy. Smakujemy. Na słodko.
Senengane Anggi kek rene dikek anu ayam kecap
Mhm.
Mm.
Anggi. Anggi.
Spicy.
Senengane nek kecap ayam kecap nek rene.
Troszkę, może troszkę spicy.
Lah ya kuwi kaya ngene iki to.
Na, sło-, na słodko. Oczywiście tam jest chili.
Tumben nek rene.
Bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobra ryba. Very good.
Tanggal piro telung puluh.
Ok, Tutaj pokażę wam jeszcze, wytłumaczę wam, jak są zrobione te węgorzyki. Jak są zrobione te węgorzyki i co tutaj wchodzi w skład.
Nah, Mbak Sutri ke kerja.
Zobaczcie, oczywiście chili, chili czerwone.
Mbak Sutri kerja.
Apa?
Oczywiście, zobaczcie, zielone pomidory i czosnek, zielone pomidory, czosnek, czerwone chili i y, liść bobkowy, liść bobkowy, liść bobkowy indonezyjski i, nie powtar- i oczywiście cukier palmowy, cukier palmowy, sól.
Mepet ya.
Mbak Aziz ki kerja sih, Mbak Sutri kerja.
And this one? What is the, this one? Galangal. Bejdinki.
Hmm?
A to jest galangal. Galangal to jest imbir. Tutejszy imbir. I te, zobaczcie, węgorzyki są krojone.
Alah pulang yuk mamunya coba. Orang
Oczywiście one są od, odśluzowywane. One są normalnie odśluzowywane, wypatroszone i wyglądają, wyglądają następująco eleganckie.
Ketol-ketol ya sebelumnya nganti gudak kita saking lemune.
Tapi ngendi to lali aku.
Bardzo, bardzo dobre normalnie.
Mitran yo ngerti mitrane.
Aż sobie, aż sobie zjem jeszcze, jeszcze jednego. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.